Jakoś tak spokojnie. Za spokojnie. May Core Update. Od poprzedniego Core Update'u minęło już całe 6 miesięcy. Czas zatem ponownie wywrócić wszystko do góry nogami. 25 maja ruszyła kolejna aktualizacja algorytmu Google. Rollout ma potrwać około 2 tygodni. Wszystkich zainteresowanych Google odsyła do wytycznych z 2019 roku, bo algorytm może się zmieniać, ale wytyczne pozostają takie same. A teraz ciekawostka z Twittera. Google może pokazać miniaturkę filmu ze strony, którego na tej stronie nie ma. Czyli widzimy w wyszukiwarce fajnie zapowiadający się film. Zaczynamy robić popcorn, ale po kliknięciu okazuje się, że żadnego filmu nie ma. Jest tylko nasze rozczarowanie. Samowolka Google? Nie do końca. W zamieszczonym przez Crystal Carter przykładzie tag video z filmem znajduje się w kodzie źródłowym. Problem w tym, że materiał ten nie jest widoczny na samej stronie, więc użytkownik nie może go odtworzyć. Crystal zamieściła również link do filmu na YouTube z wyróżnionym obrazem z filmu, ale ponownie nie można go obejrzeć na stronie. Wujek Google? Raczej wujek dobra rada, bo znów obdarował nas wskazówkami, tym razem dotyczącymi JavaScriptu. Co robić, żeby wszystko było cacy? Unikaj rozprzestrzeniania się plików JavaScript. Unikaj nadmiernych wyszukiwań DNS dla plików JavaScript. Wyeliminuj nieefektywny JavaScript. Wyeliminuj nieużywany JavaScript. Skompresuj pliki JavaScript i ustaw odpowiedni czas buforowania dla kodu JavaScript. To tak w dużym skrócie. Więcej informacji znajdziecie tradycyjnie na naszej stronie. Link pod spodem. Wiemy już, że Google obsługuje dane strukturalne quiz jako edukacyjne pytania i odpowiedzi. Po wdrożeniu tego rozwiązania pojawiają się one też w raportach wyników wyszukiwania w Google Search Console. Google twierdzi, że możemy używać danych strukturalnych quiz, aby pomagać uczniom łatwiej znajdować strony z pytaniami edukacyjnymi, bo właśnie tego szuka w internecie dorastająca młodzież. Wiedzy. Cytując za Google, dodanie danych strukturalnych sprawia, że treści mogą pojawić się w karuzeli pytań i odpowiedzi dla edukacji w wynikach wyszukiwania Google, asystenta Google i Google Lens. I to już wszystkie newsy na dziś. Dajcie znać, jak tam wasze strony w trakcie update'u. Pamiętajcie o subach i lajkach i do zobaczenia za 2 tygodnie. Cześć! JavaScript. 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 JavaScript.